Sesji uczestniczy siedemnastu radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować prawomocne uchwały Rada Powiatu. Witam serdecznie radnych powiatu i wszystkich przybyłych gości. Kolejnym punktem porządku obrad jest rozpatrzenie wniosków do porządku obrad. Czy do przedstawionego porządku obrad są wnioski o jego zmianę? Proszę, panie starosto.
Szanowna Rado, zgłaszam wniosek o dodanie do porządku obrad dzisiejszej sesji po punkcie siedemnastym jako punkt osiemnasty podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań, na które przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przyznane powiatowi. Oraz po punkcie osiemnastym jako punkt dziewiętnasty podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu lidzbarskiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku o zmianę porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła wniosek o zmianę porządku obrad przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Kolejnym punktem jest przyjęcie protokołu z obrad trzydziestej szóstej sesji Rady Powiatu. Protokół z obrad trzydziestej szóstej sesji był wyłożony do wglądu w Starostwie Powiatowym w biurze Rady na siedem dni przed obradami dzisiejszej sesji. Każdy radny miał możliwość zapoznania się z treścią protokołu oraz złożenia poprawek i uzupełnień przed rozpoczęciem dzisiejszej sesji, zgodnie z paragrafem dwudziestym siódmym ustęp szóstym Statutu Powiatu. Ponieważ poprawek i uzupełnień nie wniesiono, protokół z trzydziestej szóstej sesji Rady Powiatu poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem protokołu trzydziestej szóstej sesji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła protokół trzydziestej szóstej sesji przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest informacja o pracy Zarządu Powiatu w okresie między sesjami. Przypominam, że otrzymaliście Państwo sprawozdanie z działalności zarządu pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionego sprawozdania?
Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do kolejnego punktu obrad. Następnym punktem porządku obrad jest rozpatrzenie sprawozdań z działalności Komendy Powiatowej Policji w Lidzbarku Warmińskim, Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Lidzbarku Warmińskim, Powiatowego Lekarza Weterynarii w Lidzbarku Warmińskim, Powiatowego Inspektora Budow- Nadzoru Budowlanego w Lidzbarku Warmińskim w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Przypominam, że otrzymaliście Państwo sprawozdania z działalności wyżej wymienionych podmiotów pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionych sprawozdań? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do realizacji kolejnego porządku yy, obrad. Następnym punktem porządku obrad jest rozpatrzenie sprawozdania starosty z działalności Komisji Bezpieczeństwa i Porządku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przypominam, że otrzymaliście Państwo sprawozdanie z działalności Komisji pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionego sprawozdania? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do realizacji kolejnego punktu porządku obrad. Kolejnym punktem jest zapoznanie się z informacją Powiatowego Urzędu Pracy w Lidzbarku Warmińskim o stanie bezrobocia w powiecie lidzbarskim w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przypominam, że otrzymaliście Państwo informację pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionej informacji? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do kolejnego punktu porządku obrad. Następnym punktem porządku obrad jest zapoznanie się ze sprawozdaniem wysokości średnich wynagrodzeń nauczycieli na poszczególnych stopniach awansu zawodowego w szkołach prowadzonych przez powiat lidzbarski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Przypominam, że otrzymaliście Państwo sprawozdanie w tej sprawie pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionego sprawozdania? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do kolejnego punktu obrad. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie powierzenia powiatowi kętrzyńskiemu realizacji zadania publicznego z zakresu pomocy społecznej. Prowadzenie, to jest prowadzenie ośrodka inter, interwencji kryzysowej. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Proszę sprawdzić. Dobra, już jest okej. Kto jest przeciw? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy szesnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Błąd mój, szesnastu, szesnastu radnych.
Na piętnaście na komisji, czyli szesnaście.
Dwa, cztery,
No to
sześć,
No siedemnaście.
ach, siedemnaście, przepraszam. siedemnaście, przepraszam. Przepraszam, moja, moja pomyłka. Gołębiewski
Automat nie działa.
Jest. Dobrze. Wszystko się zgadza. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw i zero głosów wstrzymujących. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie powierzenia powiatowi kętrzyńskiemu realizacji zadania publicznego z zakresu pomocy społecznej, prowadzenie domów dla matek z małoletnimi dziećmi i kobiet w ciąży. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Widzę. Zamykam dyskusję i podaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zbycia jednej drugiej, jednej, jednej drugiej udziału w nieruchomości położonej w Lidzbarku Warmińskim przy ulicy Kąpielowej. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i podaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy piętnastu głosach za, jeden głos przeciw i jeden wstrzymujący się. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia z wojewodą warmińsko-mazurskim dotyczącym przyjęcia zadań związanych z przeprowadzeniem kwalifikacji wojskowej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję, podaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie, podniesienie ręki i zaciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zbycia nieruchomości. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie ma. Eee, powiatu położonej w Lidzbarku przy ulicy Kąpielowej.
Została
Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zbycia nieruchomości gruntowej. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Ta garażu. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i podaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy szesnastu głosach za, jeden głos przeciw, zero wstrzymujących się.
Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej województwu warmińsko-mazurskiemu. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Widzę. Zamykam dyskusję, poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy szesnastu głosach za, jeden głos przeciw, zero wstrzymujących się. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie określenia wysokości wynagrodzenia dla zawodowych rodzin zastępczych z tytułu świadczenia opieki i wychowania. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia strategii rozwoju powiatu lidzbarskiego na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego oraz określenia szczegółowego trybu i harmonogramu opracowania projektu strategii, w tym trybu konsultacji. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę, zamykam dyskusję, dyskusję i podaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy siedemnastu głosach za, zero przeciw, zero wstrzymujących się.
Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie, podjęcie uchwały w sprawie określenia zadań, na które przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przyznane powiatowi. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją oraz, oraz Społeczna Rada do Spraw Osób Niepełnosprawnych pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i podaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu lidzbarskiego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy, z, informuję, tak. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy siedemnastu głosach za, zero głosów przeciw, zero wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad, kolejny punkt porządku obrad dotyczy wniosków i oświadczeń radnych. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos? Proszę. Proszę.
Pani Przewodnicząca, Panowie Radni, Szanowni Państwo, ja mam pytanie, widzę, że jest Pani Dyrektor Z O Z U i w zasadzie mam pytanie, nie wiem, czy do Pana Starosty, czy do Pani Dyrektor. Chciałem zapytać o status naszego, no właśnie, szpitala, Zakładu Opieki Leczniczej, jak to wygląda, czy jesteśmy, od stycznia mieliśmy być ponownie na liście szpitali, jak to wygląda w chwili obecnej, mieszkańcy pytają, to jest taki dosyć coraz głośniejszy temat u nas. I jaki to w ogóle ma wpływ na działalność naszej, e, naszego szpitala w mieście? No wiem, że nie ma oddziału wewnętrznego całodobowego, e, czy może już jest, może o czymś nie wiem, czy jakaś krótka informacja na ten temat, jak, jaka jest przyszłość naszego, naszego Z O Z U i szpitala, jego działalności.
Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dużo pytań padło w tej krótkiej wypowiedzi. Zrozumiałam, że pytanie, czy jesteśmy w sieci. Tak, jesteśmy na liście i to jest ogłoszone w dzienniku w sieci szpitali w Polsce. Od ostatniej rady, w której zabierałam głos, właściwie nie nastąpiły jakieś radykalne zmiany. Zakład opiekuńczo-leczniczy, który został utworzony zaraz po szpitalu covidowym, funkcjonuje. Mamy czterdzieści pięć łóżek, właściwie stale zajętych. Oprócz oddziału, tego oddziału zakładu opiekuńczo-leczniczego mamy oddziały zabiegowe. Jest to oddział chirurgii, który realizuje zabiegi chirurgiczne, urologiczne, ortopedyczne, urazowo-ortopedyczne i ginekologiczne.
A czy jest szansa na internę, na oddział wewnętrzny?
Oddział, oddział chorób wewnętrznych, no do tej pory jest też dalej czasowo zamknięty. No staramy się pozyskać kadrę. To niestety nam się na ten moment jeszcze nie udało. Trwają rozmowy. Każdy lekarz, który podejmuje rozmowę, no wiadomo, stawia warunki. Nie na wszystkie możemy sobie pozwolić i też jest trudno dzisiaj powiedzieć, że po prostu oddział w którym momencie zostanie wznowiony. Jeżeli będzie ordynator, może będzie po prostu łatwiej uzupełnić pozostałą kadrę, a na ten moment nie ma zainteresowania zarządzaniem tym oddziałem, bo skupiliśmy się też na pozyskaniu osób z zagranicy. No różnie tutaj z tym, z tym wygląda. Tutaj pan starosta udostępnił mieszkania, wynajmujemy. No niestety bardziej są skłonni do większych miast, do większych Warszawa, Wrocław, Poznań. Zdobywają uprawnienia, zatrudniamy, uczymy, szkolimy i w momencie, kiedy już ma te uprawnienia do pracy, odchodzi do dużego miasta. Nie ma, nie ma podstaw prawnych, żeby po prostu taką osobę zatrzymać. No i to jest po prostu główny powód, że tej kadry w warmińsko-mazurskim województwie brakuje. Jest to najmniejsze, no, na sto tysięcy mieszkańców na, na, jest najmniejszy w kraju. Przy tym mamy najstarszą populację kadry medycznej, lekarskiej, pielęgniarskiej, fizjoterapeutów, rehabilitantów, pielęgniarek, położnych, no ratowników, także no i położenie peryferyjne, także to wszystko ma jakiś taki negatywny wpływ na to, że te utrudnienia są po prostu większe.
Niemniej jednak chciałam zwrócić uwagę, że mimo tych trudności działamy, mamy pięćdziesiąt parę komórek. Udało mi się zwiększyć zatrudnienie w rehabilitacji w ośrodku dziennym, gdzie w ostatnim kwartale zrobiliśmy trzysta tysięcy nadlimitów w złotówkach. W ciągu roku zrobiliśmy około dwóch milionów w złotówkach, powiem, nadlimitów i zamknęliśmy rok z dodatnim wynikiem. Nasze starania, zwiększenie usług i dostęp i poprawienie dostępności. Zwiększyliśmy, zatrudniliśmy lekarzy do endoskopii z Olsztyna, do poradni chirurgicznej, działają po południu, podpisaliśmy umowę na program profilaktyki przesiewowy raka jelita grubego, no, cytologię to już mamy od wielu lat. W związku z tym no, są trudności z kadrą, tam gdzie się udaje, to zwiększamy usługi. Cóż mogę powiedzieć więcej?
Jedno krótkie pytanie.
Proszę pytać.
Znaczy, przede wszystkim trzeba powiedzieć jedną rzecz, że jeśli chodzi o zabezpieczenie medyczne powiatu, jest w pełni realizowane. Mamy wszystkie poradnie, robimy zabiegi jednego dnia. Szpitale powiatowe nie są szpitalami specjalistycznymi, w związku z tym też troszkę inaczej trzeba patrzeć na działalność takich szpitali. Po drugie, dalej szpital się rozwija, bo robimy cyfryzację, pozyskujemy następne środki, jeśli chodzi o rozbudowę. Remont jest dalej, tomograf działa tak jak działa. Otworzyliśmy podstawowy zakład opieki zdrowotnej, czyli też pacjenci mają gdzie już się zgłosić i tu starania pani dyrektor były bardzo dobre i mamy szansę, że ten szpital będzie funkcjonował. Oczywiście ja chcę tylko powiedzieć, że nie tylko w naszym mieście tak się dzieją rzeczy, dzieją się w wielu, włącznie w szpitalach wojewódzkich, gdzie są zamykane oddziały. To nie jest wytłumaczenie. Ale oprócz tego robimy koncepcję, został ogłoszony przetarg na przygotowanie koncepcji, na rozbudowę szpitala. Będziemy występować o wnioski, żeby długoterminowe lecznictwo bardziej rozwijać i zabezpieczyć się przede wszystkim przed starzejącym się społeczeństwem. W tym kierunku idziemy jako szpital powiatowy.
Jeszcze jedno krótkie pytanie do pani dyrektor. Rozumiem, że Izba Przyjęć działa cały czas dwadzieścia cztery na dobę?
Znaczy izba jest tak obstawiona cały czas dwadzieścia cztery na dobę. Lekarz jest na schodzi, jeżeli chodzi o zabezpieczenie, to z komórek, które są w szpitalu. Pielęgniarki są, także obstawa nocna świąteczna bez przerwy w dwa tysiące dwudziestym drugim była obstawiona.
No, negatywne opinie o tym, że nie ma dyżurantów, no to jest nie, niesprawdzone, niepotwierdzone i po prostu tylko po to, żeby no, jakąś taką negatywną informację przekazywać. Jeszcze dodam, że to starosta mnie <laughs> ukierunkował takim, że trzy duże projekty realizujemy. Właśnie tą informatyzację na ponad trzy miliony, dwa miliony sprzęty zakupimy i poprawimy wtedy dostępność i zwiększymy usługi w poradni okulistycznej, w chirurgii i trwają rozmowy z neurochirurgiem, który właśnie po uzupełnieniu sprzętu specjalistycznego na bloku będzie po prostu mógł realizować zabiegi w tym zakresie. I trzeci właśnie te rozbudowa i adaptacja, czy jakby poprawienie przyszłości, dostosujemy się na, na przyszłą ewentualną epidemię, czyli salę i przy sali, żeby był węzeł sanitarny. To jest około półtora miliona, właśnie jesteśmy w trakcie zakończenia, czyli około piętnastego marca będziemy, piętnastego dwudziestego marca będziemy odbiór, czyli kolejne tam część przyziemia w szpitalu jest remontowana.
Proszę, czy ktoś... Proszę.
Ja, ja mam... A, przepraszam, przepraszam.
Mhm.
Pani dyrektor, ja rok temu wnioskowałem tam, żeby w naszej służbie zdrowia zrobić tą centralę automatyczną. Tutaj pani mówi, teraz jest na informatykę dwanaście milionów, to może by się znalazły pieniążki na centralę, żeby to ułatwiło rejestrację dla ludzi. No a z tymi specjalistami, szpital jest na plusie, no to trzeba stworzyć warunki finansowe i może specjalistów znajdziemy.
No, mam nadzieję, że tak się uda. Jeżeli chodzi o tą część i tą automatyczną y, rejestrację, to oczywiście będzie to możliwe po zakończeniu tej wdrażania informatyzacji, to, to oczywiście tam będzie uwzględnione. Niemniej jednak rejestracja czynna jest od ósmej do osiemnastej, także są telefony, są odbierane, także zabezpieczenie i rejestracja jest na bieżąco pacjenci.
Proszę. Dziękuję.
Ja, ja w zasadzie mam apel tutaj, myślę, że w imieniu nas wszystkich do komendanta policji, który jest obecny, a rozmawialiśmy na komisji o, o sytuacji na jeziorze Blanki. Podjęliśmy tam jakąś uchwałę, ona, ona jest no, analizowana, ale też chcielibyśmy, żeby, żeby właśnie tutaj policja, może bardziej zbliża się sezon właśnie już letni, że tak powiem, realizowała, czy, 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 czy tam dopilno, dopilnowała tego, tego porządku, o którym tam niektórzy mówią, że rzeczywiście czasami jest on w taki czy inny sposób zakłócany, czy zbyt, zbyt tam zachowanie nie jest takie, jak, jak powinno do tego porządku, w tym porządku wyglądać.
Analizowana.
Także taki apel do, do pana komendanta.
Czy ktoś jeszcze z Państwa?
Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że wyczerpany został porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam.